Panie prezydencie, panie premierze, panie marszałku, panowie w rządzie i parlamencie, panowie politycy. Już tylko do nielicznych, których na palcach jednej ręki mogłabym wymienić, pasują pięknie brzmiące słowa: mąż stanu. Reszta to gracze, kłamcy, krętacze, przewrażliwieni na własnym punkcie egocentrycy, innych mających w pogardzie, w tym nas, naród, w którego imieniu, choć bez żadnych uprawnień, ośmielam się mówić: mamy dość! Panowie, patrząc codziennie na waszą nieudolność, chciwość, pychę, na to, jak wywijacie szabelką, jak walczycie podstępem, jak z rządzenia krajem uczyniliście widowisko równie tandetne jak Świat według Kiepskich czy Big Brother, jak ośmieszacie siebie samych i siebie nawzajem, a przy tym naród. Ośmielam się prosić, byście w końcu podali się do dymisji!
Załatwili nas. Załatwili na tacy. Nie mamy szans. Cały naród jest przekonany, że jesteśmy bandą złodziei i łajdaków.
A to nieprawda!
Jeszcze się ciebie żarty trzymają?
Cóż nam zostało, jak tylko zaśmiać się nad swoim losem? W końcu nie jest tak źle. Udało nam się trochę nachapać.
Ale skończyły się marzenia o władzy.
I po cośmy na tę nową konstytucję tak parli? Przeciw nam się teraz obróci.
Śmiałkowski zmiecie nas w pył. Nawet nie mamy co wersza wystawiać.
A Bronisławski?
Za bardzo z nami związany. Wszyscy wiedzą, że jedliśmy z jednego koryta.
A gdyby tak!
Masz jakiś pomysł, szefie?
A gdyby tak ucieczka! Do przodu!
Niby jak?
Tyle się teraz mówi o parytetach, że kobiety to ponad pięćdziesiąt procent narodu i nie mogą się dopchać do władzy. Więc gdyby tak wystawić kobietę, że niby chcemy sprawiedliwości społecznej i z duchem czasu, no takie tam.
Żartuję. Kobieta na prezydenta. Tego jeszcze u nas nie było.
A właśnie! To odciągnie uwagę od naszych potknięć. Żeby nie powiedzieć wpadek. Wniesiemy nową jakość. Przejdziemy do historii jako ludzie otwarci i wspaniałomyślni.
Zanim przejdę do historii, chciałbym jeszcze trochę porządzić.
Bez obaw. Wyniesiona przez nas będzie wiedziała, komu to zawdzięcza. One są raczej lojalne.
I pracowite.
Gdy doszło do konfrontacji, chętnie się dostosowują.
Z natury uległe lubią się podporządkować.
Mężczyzna zawsze był dla nich autorytetem.
Będzie nam grzecznie służyć.
Będziemy rządzić w najlepsze z drugiej linii, ukryci w cieniu.
Będziemy szyją, która kręci głową.
Którą wybierzemy?
To jasne, jest tylko jedna kobieta, którą naród zaakceptuje. Ją mogą wybrać, jeśli się o to postaramy.
Niwińska.
A któż by inny?
Wyobrażasz sobie minę Śmiałkowskiego? Jego ludzie próbowali ją podejść, ale im nie wyszło. Jest cwana, nikt nic na nią nie ma. Kobieta, matka, żona, opiekunka chorych, bez skazy. <laughs> Nie ma dziewica.
Dziewica Orleańska doprowadzi do tego, że znów będę na tronie! I to już wkrótce!